Hej, z tej strony Shadow, witam Was w kolejnym odcinku Mody i modeliny według Shadow. To będzie kolejny charm update. I pokażę Wam wszystkie swoje ostatnio zrobione wyroby z modeliny. Nie jest ich dużo, jest ich raptem kilka, ze względu na to, że nie miałam czasu, żeby się tym zajmować. Także w ogóle pierwsze pokażę kolczyki, które zrobiłam jakiś czas temu, ale nie pokazałam ich w nagraniu. I przepraszam za to, że kamera się trzęsie, ale nagrywam telefonem, no nie? Tutaj raczej nie wyostrzy tego, tak jakbym chciała. Ale to są takie kolczyki, na biglach, tak? Chyba tak to się nazywa. I to są takie duchy pandy, takie malutkie duszki. Więc to są pierwsze kolczyki. I teraz już takie, co robiłam ostatnio, więc pierwszy to jest picachu Cupcake. Kurczę, nie wyostrzy mi tutaj, <clears throat> ale myślę, że da się to jakoś przeżyć. Więc wygląda to tak, że tutaj ma taką kolorową babeczkę, taką czerwono-biało, niebiesko-zieloną. Tutaj są takie różne pomieszane kolory. I na górze jest picachu i to jest jako zawieszka do naszyjnika. Tutaj ma takie większe kółeczko. Więc tak, to jest następne. I tak, co jeszcze? Tutaj mam na zamówienie taki lód. Pokazywałam w pierwszym, nie, w drugim swoim filmiku, w drugim charm update'cie pokazywałam taki, tylko że tu był niebieski, miał chyba granatową polewę i brązowy wafelek, a tutaj jest czerwony wafelek, żółty lód i niebieska granatowa polewa, tylko że ma inną posypkę, bo ma żółte kropki i zielone, niebieskie i brzoskwiniowe takie te paseczki. Więc tak to wygląda. To już zrobiłam na zamówienie, także no. Następny to jest lód Rilakkuma. Ma żółty wafelek. Lód jest czerwony, tutaj ma pyszczek różowy i oczka, i buźka, nie? <laughs> I zieloną polewę. I tak samo jak tamten ma żółte kropki i niebieskie i granatowe paseczki. I jeszcze brzoskwiniowe paseczki. Tak. <laughs> Tak to wygląda. Następna jest gwiazdka. Taka, o, za blisko pokazuję troszeczkę. Taka gwiazdka. Z tyłu wygląda tak. Jest taka trochę brzydka z tyłu, ale to nic. Jest granatowa.
I dodałam do granatowej modeliny trochę brokatu, więc tutaj się trochę to widać, że się świeci. Nie bardzo, ale trochę. To też jest naszyjnik. Znaczy zawieszka do naszyjnika. Następne jest Minnie Mouse Donut. Tutaj, czyli ta mini z myszki Miki. Z tyłu jest, znaczy jest ogółem całe różowe takie, ładne, takie, znaczy ładne, jaśniutkie takie różowe i polewę ma ciemnoróżową, a kropki i kokardkę ma czerwoną. Tak, czerwoną. Więc tak. Następny jest Jake, spora na przygodę. Trochę nie wyszedł, ale to chyba nic. Chyba to nic. To wygląda tak. Z przodu wygląda tak. Nie mogę go złapać, taki malutki trochę jest. Myślę, że chyba raczej nie jest źle, ale tak osobiście to nie za bardzo mi się podoba, jak wyszło. Następny jest taki kwiatek. Również jest to modelina z brokatem. Będzie z tego pierścionek prawdopodobnie. Przykleję to na bazę do pierścionka. Też jest właśnie z brokatem, od czasu do czasu tutaj się świeci. Ciężko było go zrobić, w sumie też nie jestem zbytnio zadowolona. I kolejna rzecz, z której nie jestem zbytnio zadowolona, to owieczka. Tutaj tak za bardzo nie widać, jak to wygląda. Ma tutaj takie malutkie kuleczki, prawda? Z tym, że tak ciężko to widać. I ma taką buźkę. Tylko mówię, też nie jestem zbytnio zadowolona, bo jakieś takie duże, duże te łapki ma i tak dalej. Ogonka nawet nie ma. Jest nawet cute, nie? Kawaii, ale tak trochę nie bardzo wyszło. Następna rzecz. O, no chodź tu. Następna rzecz to jest jeden taki lizak na patyczku, a drugi to jest taki lizak. Jak będę miała taką białą modelinę, która będzie taka jakby przezroczysta, to wtedy będą z tego tutaj takie jeszcze takie, wiecie, kwadratowe papierki na tym. Następna rzecz to są kolczyki. Takie jakby muszelki albo coś w tym stylu. Są na bazie do kolczyków. Można je kupić w sklepiku dla Was, znaczy na sklepikdlawas.pl. Tak, no i nie pokażę za bardzo, jak wyglądają, ale one są takie różowo-niebieskie. Na drugim też tego tak za bardzo nie widać. Ale to nic, najwyżej następnym razem mogę jeszcze ewentualnie jeszcze raz pokazać, jak to wszystko wygląda. I ostatnia rzecz to są takie bardzo małe ciasteczka. Zobaczcie, po prostu w porównaniu z moim palcem. Są bardzo malutkie. To jest akurat króliczek.
Jest strasznie małe, one mają, nie wiem, z pół centymetra może, jakoś tak. Więc tu jest króliczek. Następne ciasteczko to jest misio. Też również malutki. Spadło mi tu. Spadło mi tu. Spadło. Dobra. A ostatni to jest kotek. Ojejku. Widzicie? Jakie malutkie, po prostu malutkie, malutkie, malutkie. Także wyglądają tak o. Nie wyostrzy mi, ale to nic. No, także jak na razie to są wszystkie moje wyroby, jakie ostatnio zrobiłam. No mało, prawda? Ale mówi się trudno. A, kurczę, przepraszam. A, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz. Jedna rzecz. Jestem z tego strasznie zadowolona. Nawet się udało. Jest to meduza, którą przyczepię później do figurki, którą będę robiła. Z tyłu wygląda tak, ale to się nie liczy, ponieważ będzie w ten sposób przyklejona, także to jest nieważne, że z tyłu źle wygląda, ale ważne, że z przodu wygląda ok. Będę musiała co najwyżej usunąć stąd ten haczyk, tak? Męczyłam się nad nią, to bardzo długo się męczyłam z nią. <clears throat> Ciężko było poukładać te macki, <laughs> żeby dobrze wyglądały, ale żeby jednocześnie się nie sklejały i żeby jakoś tam to głupio nie wyglądało, prawda? No a także teraz to są wszystkie moje wyroby, jakie ostatnio zrobiłam. Jak zrobię tą figurkę, to na pewno wam pokażę. Podzielę się z wami moim dziełem, żebyście mogli się poprzyglądać. <laughs> Dobra, więc no, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Znaczy, podobają wam się, mimo że większość z moich wyrobów nie za bardzo przypadła mi do gustu, bo trochę nie jestem zadowolona z niektórych rzeczy, to mam nadzieję, że jednak wam się podobają. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, no chyba że wam się jednak nie podobało, no to wtedy łapkę w dół, ale do niczego was nie zmuszam. Oprócz tego zachęcam do komentowania i subskrybowania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!